Jak łączę taką oto nogę z blatem? Jeżeli Cię to interesuje, zapraszam. A użyję do tego oczywiście moje ukochane mufy dwugwintowe, czyli mamy gwint zewnętrzny i wewnętrzny. Robimy otwór w blacie, wkręcamy, następnie później mocujemy poprzez taką śrubę listwy. Śruby używam czarne na imbusa, pięknie to wygląda. Konieczne są takie listwy, u mnie pełnią one dwie funkcje, łączą blat z nogą i są przeciwprężne. Wcześniej sobie przygotowuję, robię je z ceownika. Oczywiście fasolki to jest rzecz obowiązkowa, bo drewno pracuje, pracowało i będzie pracować, dopóki go nie spalimy. I co? Do dzieła. I gotowe. Jak to mówią, parą koni nie wydrze. Niby mały, ale waga jest. Daj znać proszę w komentarzu, co sądzisz o tym moim sposobie. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapkę, zasubskrybuj. Cześć!